Biednej dyksówki patrzę tego.
Co pan?
Kore-, koreczka nie ma.
Nie ma, ale chyba jest na górze.
To chyba nie.
Myślisz, że ktoś się zabrał?
No, niestety.
To jest swoją drogą, słuchajcie, jeden z poważniejszych problemów tak naprawdę w muzeum. Mimo tego, że jest tu monitoring, są tu kamery i tak dalej, i tak dalej. Czasami zdarza się, a nie jesteśmy w stanie na każdej hali w dwadzieścia cztery godziny na dobę postawić jednego człowieka, który pilnuje, to czasami zdarza się, że jeżeli jest dojście do samochodów, tak jak tu, teraz, czyli one nie są za sznurkiem, tylko tak, że można podejść i dotknąć, to że jakieś rzeczy w postaci tego korka na przykład giną. Całe szczęście to było, to nie był oryginał.
Nie, nie.
Znaczy to była kopia zrobiona do tego zbiornika.
Kopie, kopie.
Słuchajcie, no tak, tak to czasem bywa, to nie tylko, to nie tylko cudowne i wspaniałe chwile, w, kiedy dzieje się tutaj, pracuje się i tworzy się to muzeum, tylko czasami też bywają chwile trochę gorsze, takie chociażby jak to, jak odkrywasz, że nagle czegoś nie ma, czegoś, czegoś brakuje. No trudno, no może po prostu powinniśmy kiedyś tam zostawić i tak, żeby nie odgradzać. A z drugiej strony dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was zwiedzających jest też cudownymi klientami. Nie chcemy też ograniczać was, żeby e, przez jedną czy przez dwie osoby tak naprawdę blokować wam dojście do tego.
Panie.
Więc um, to są takie rzeczy, na które musimy być e, przygotowani. No ale jak jesteśmy dzisiaj przy Dixie, to co? Może opowiemy historię, bo to jest... E, To jest kolejne auto, które tak naprawdę też tworzyło trochę charakter muzeum w Otrębusach, prawda? Przy okazji przypominam Wam o tym, że warto szukać najtańszej opcji dla ubezpieczenia O C. Według porównywarki Mubi Seat Leon jeden cztery T S I z dwa tysiące dziesiątego roku to koszt pięćset jeden złotych. Korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu, czyli w rzeczywistości ubezpieczenie wyniesie Was trzysta pięćdziesiąt jeden złotych.
Następne auto, które ma duszę. Na jedno z moich ogłoszeń w latach siedemdziesiątych odezwał się spod Radomia człowiek, że ma samochód B M W, prawda, rozebrany, co prawda, ale chętnie by go sprzedał. No oczywiście następnego dnia już jestem u niego oglądać B M W. Oczywiście facet prowadził jakiś taki mały warsztacik, może nie tyle samochodowy, co taki usługowy dla rolnictwa. No i pokazuje mi te B M W, oczywiście patrzę, przepiękne Dixie, prawie kompletne, tam jakieś drobne braki były tylko.
Pierwsze pytanie, skąd pan go ma? Znaczy, czy pan go remontował, czy tego, coś, coś więcej dowiedzieć się na temat tego autka. I facet opowiedział mi piękną historię. W okresie wojennym, pod koniec wojny, na, na Rosję jechały potężne transporty pociągów towarowych, w których Rosjanie wywozili wszystko, co można było wywieźć od nas z kraju, jak i z Niemiec Wschodnich. No i miejscowi rolnicy w ramach walki z nudą, co jakiś czas tam, prawda, na tych, bo tam były tak zwany węzeł kolejowy, wpadali na ten węzeł kolejowy, prawda, i coś tam, coś tam sobie zabierali z tych pociągów.
Musicie mieć też świadomość, że to był, bo pewnie też nie wszyscy o tym wiedzą, Rosjanie, Armia Czerwona wywoziła wszystko. To nie jest tak, że oni wywozili samochód, który, nie wiem, znaleźli na terenie Niemiec, czy na terenie Polski, czy na terenie Poznania, jakby czegokolwiek, ale to, to nie to, że oni znaleźli samochód i oni go wywozili, tylko oni rozbierali domy. Cegła po cegle, zabierali rury, zabierali kostkę brukową z ulicy, zabierali wszystko i pakowane to było na pociągi i wywożone było na wschód, do, do, do Rosji. Jest jedno z takich miast pięknych, które było na pograniczu Niemiec wschodnich i Niemiec zachodnich i w połowie rynku zaczyna się pole. Jakby jest bo, bo zostało po prostu absolutnie rozebrane. Są dowcipy rosyjskie, że Rosjanie jak przywozili z wojny kran, to mówili, że się zepsuł. Pamiętasz?
Tak.
Że <laughs> jak w Berlinie odkręcali wodę, to tam leciała. Jak przywiózł do domu, to już nie leciała ta woda. <laughs> No ale tak to było. No to jest to, to, to jakby też prawda tamtych czasów bywała, bywała dużo bardziej brutalna, począwszy od historii, kiedy jest to słynne zdjęcie, kiedy Rosjanin, Rosjanie wrzucają flagę czerwoną na bramie brandenburskiej. Zdjęcie musiało być obrobione, bo było tam po kilka zegarków na ręce. Wiesz, no i nagle okazywało się, że to mało polityczne, jak jest tak po te kilka zegarków. Więc e, zacząłeś mówić o tych transportach, przepraszam, że ci przerwałem, ale to trzeba wprowadzić, żeby wiedzieć, wiesz, że to, to, to tak wydziało się. E, no.
Taki klimat był tam wtedy. I w jednym z tych wagonów chłopcy znaleźli właśnie taki mały samochodzik śmieszny, ale pełnosprawny, jeżdżący. Oczywiście łatwy był do wyniesienia, z, ponieważ był lekki, aluminiowy. E, Zabrali go tam do siebie na wieś. No i wszyscy się nim bawili. Wszyscy się nim bawili przez okres jednego miesiąca.
A powiedz mi w ogóle, jak oni go, jak oni go wynieśli z tego, bo to były pociągi, które przeważnie były jednak pilnowane. Przecież na tych pociągach byli ci strażnicy, wiesz, z pepeszami. To były takie znane pociągi bardzo, te, te radzieckie. Y...
Tak, na tych pociągach były wieżyczki, takie podwyższenia dla strażników, gdzie on widział, prawda, dach wszystkich, cały skład.
Cały, cały skład, tak.
No radzili sobie chłopcy. Radzili, tak naprawdę to bez pół, bez pół litra nie rozbieriosz.
Tamci też byli ludzie.
Czyli chcesz powiedzieć, że to jest taka trochę skup- B M K skubnięta tym, którzy ją skubnęli.
To dokładnie tak, dokładnie tak.
Czyli prawdziwa historia polskiego B M W.
No i tak jak mówiłem, że przez miesiąc czasu chłopcy bawili się na wsi. Wszyscy jeździli, cieszyli się, uczyli się jeździć na samochodziku. Aż dowiedziało się o tym Urząd Bezpieczeństwa. Na wsi samochód. Trzeba zobaczyć. No ale nim ten Urząd Bezpieczeństwa dojechał do tej wioski, to oni schowali ten samochód na polu, czystym polu, w stóg siana. Yy, ci ubowcy przewrócili całą wioskę na wszystkie strony, nie znaleźli tego samochodu. Oczywiście zagrozili więzieniem dożywotnim, jak znajdą ten samochód. Także mijały lata, a ta diksóweczka stała w tym stogu siana.
No bo teraz poczekaj, bo dlaczego U B, wiesz, mamy młody widzów młodego pokolenia, więc też nie wszyscy będą wiedzieli. Urząd Bezpieczeństwa. I dlaczego, czy S B wtedy chyba bardziej, nie? E, U B, tak?
U B.
U B. E, dlaczego służby polskie ścigały takich gości, którzy mieli samochód? Nie chodziło o to, że oni go skubnęli, bo to w ogóle nie miało żadnego znaczenia, że oni go zabrali z tego pociągu, bo o tym nikt nie wiedział pewnie, czy on był zabrany, czy nie. Było to tak zwane, ale było to tak zwane mienie poniemieckie, no bo wiadomo było, że jest to, nie było samochodu jak jest, to jest prawdopodobnie zdobyczne. I on powinien trafić do polskiego urzędu i przez polski urząd, bo wtedy Polacy wystawiali takie em, kwity i można było z tych urzędów wykupować te jako osoba prywatna i ona go wtedy legalizowała, wtedy było to legalizowane, prawda? Tak. Mamy mnóstwo dokumentów różnego typu samochodów, które czy były polskie, czy były, pochodziły z Polski, czy z Niemiec, jakby to nie ma żadnego znaczenia. Po zawierusze wojennej, żeby one nie stały, też nie niszczały się, one były zbierane administracyjnie do jednego urzędu i ten urząd je sprzedawał i wydawał papiery legalizacyjne na tego typu samochody, na tego typu pojazdy. Czyli nawet jak było skubnięte, to miało być skubnięte zgodnie z prawem. Wiesz, czyli zdobyczne i sprzedane zgodnie z prawem. I dlatego mm, ścigano tych, którzy jak już sku-, sami skubnęli, <laughs> to się nie przyznali do tego, bo to były pieniądze, które powinny trafić do teoretycznie Skarbu Państwa, prawda?
Do Skarbu Państwa. Dokładnie. E, tak minęło parę lat, e, to siano gniło, to brzydko w sumie wyglądało. I ten mój, ten mój znajomy, od którego, do którego dotarłem, e, naprawiał młockarnię u jednego z tych rolników. Naprawiał młockarnię, oczywiście tamten za bardzo nie miał czym zapłacić, bo musiał oddać kontyngent, prawda, do e, urzędu.
Ale doszedł do wniosku, wie pan, pan jest mechanikiem, my mamy taki tutaj samochód po niemiecki, to damy panu w rozliczeniu ten samochód. No, praktycznie nie mając wyjścia żadnego, zgodził się, wziął ten samochód, przyprowadził do siebie. Oczywiście z, z ambicją uruchomienia go i jakiejś przyszłej jazdy. <clears throat> Ale w związku z tym, że te komplikowały się te papiery, bo nie było na niego tych żadnych kwitów, ten samochód po prostu stał u niego następnych kilkanaście lat. I kiedy przeczytał moje ogłoszenie, że ja kupię stary samochód, prawda, zgłosił się do mnie i w ten oto samochód, prawda, e, nauczony doświadczeniem, podjechałem Fiatem sto dwadzieścia pięć P, przód samochodu włożyłem do bagażnika, tył się ciągnął za samochodem i tak wróciłem do Warszawy.
Naprawdę?
Dokładnie tak było. Laweta była droga. <laughs>
<laughs> No wiesz, teraz to ja mam taką lawetę, że mogę... <laughs> Ale chcesz mi powiedzieć, że na te koła się mieściły do bagażnika do Fiata?
Tak, spokojnie się mieściło. Bardzo ładnie się mieściło, że nawet nie potrzeba było za bardzo wiązać.
<laughs> No dobra, ale to jest, to jest historia zdobycia, bo, ale z drugiej strony to jest samochód, którym też, e, też sporo tak naprawdę jeździliśmy i to jest taki samochód, do którego też mamy bardzo duży sentyment e, emocjonalny, bo tych takich historii związanych z wyjazdem, z jeżdżeniem tym, tym samochodem jest mnóstwo.
Byliśmy nawet w Bielsku Białej nim kiedyś na rajdzie, prawda. E, Samochód jest ciekawy pod jakim względem. E, Ten samochód potrafi rozwinąć nawet dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale hamulce ma tylko do trzydziestu kilometrów na godzinę. Powyżej trzydziestu traci hamulce. Na czym to polega? Hamulce są, B M W w ogóle słynęło przede wszystkim <clears throat> z budowy motocykli, czyli bębnów blaszanych. Motocykl miał bębny blaszane, motocykl ważył tam osiemdziesiąt kilo czy ileś, a ten samochodzik ważył w granicach trzystu pięćdziesięciu. Gdy szczęki dotykały do tych bębnów blaszanych, bębny natychmiast się rozgrzewały, powiększały się i kończył się pedał w podłodze.
Znaczy, e, a mało tego, hamulce bo są na linki oczywiście, jak w rowerze, to żebyście też mieli świadomość, jak w...
Na lince.
Dobra, dobra, bo ty tutaj, ty tutaj zaczynasz technicznie opowiadać, lepiej przyznaj się i powiedz, jak dyferencjał w nim złożyłeś.
<laughs> Ten samochód tak naprawdę rekonstrukcję jego zrobiłem pod domem w garażu. Rozebrałem go do jednej śrubki, prawda?
Bo jeszcze też nie było tego miejsca wtedy.
Tak, nie, nie. Z, rozebrałem go do jednej śrubki, ponieważ on też był bardzo mocno zardzewiały i zapuszczony.
E, odświeżyłem wszystko, złożyłem go do kupy, prawda? No i dowcip polegał na tym, że talerz w dyfrze można było przekręcić, przykręcić z lewej strony, jak i z prawej strony. I tak, tak.
Znaczy założyć go tak albo tak.
I tak patrzyłem, z której, bo wałek idealnie właśnie pasował na tryby. I tak patrzyłem, no bardziej mi się podoba z prawej strony. No tak go przekręciłem z prawej strony, prawda? Wyremontowałem go całego, w garażu odpaliłem.
To nie były czasy, kiedy jak się rozbierało, robiłeś zdjęcia telefonem, a...
Nie, nie.
<laughs>
W garażu go odpaliłem, wkładam jeden, samochód rusza ładnie. Wkładam wsteczny, samochód na tym pół metrze rusza do tyłu, wsteczny, rewelacja. Chodzi, rewelacja. Odpicowany samochód, że przyszedł okres e, Autosakrum, prawda? Koledzy z Lublina przyjechali, kolega Milczek, Filmowicz, prawda?
Swoją drogą taką B M ką, jak, na, jak właśnie robimy polskie Porsche, czyli Porsche, polskie B M W, czyli B M ką trzysta piętnaście przez jeden, prawda?
No i mówią, no to jedziemy na ten twój rajd tutaj Autosakrum. Ja oczywiście spokojnie, jedynka, wyjeżdżam przed dom, prawda? E, spakowaliśmy e, pakunki wszystkie na tył, razem z mamą. E, no, oni ruszają, ja ruszam, jedynka, but, prawda, no jakoś tak powoli mi się to rozpędza. Wkładam dwójkę, a samochód staje dęba. Na tej dwójce powoli popuściłem sprzęgło zobaczyć, co się stało, czy zablokowała się skrzynia, czy coś. A na, ja na dwójce mam wsteczny. Zamiast do przodu, jadę na dwójce do tyłu. Wkładam trójkę, jadę do tyłu. I się okazało, że nie to, że mi się podobało założenie talerza z prawej strony. Trzeba było go założyć z lewej, dlatego że on miał trzy biegi do tyłu, a jeden do przodu. Czyli ten wsteczny miał do przodu.
No więc wyobraźcie sobie sytuację, jak tutaj e, mój tata, moja mama w tym maleńkim samochodzie, pokaż go jeszcze jak możesz, Robert, w tym maleńkim samochodzie, e, plus do tego e, e, ja i moja siostra, czyli siedzimy w cztery osoby, a to nie jest... To kostka, dobrze. To nie jest e, wielkie auto. I zasuwamy, e, zasuwamy e, ile? dziesięć, dziesięć kilometrów czy ileś tam, piętnaście. E, tylko na wstecznym, żeby jechać do przodu.
No bo decyzja zapadła, no trudno, wyjechaliśmy, to wyjechaliśmy. Nie wracamy, nie cofamy się. I na biegu wstecznym wyruszyliśmy do Podkowy Leśnej. No, mieliśmy chyba obłęd w oczach, bo pan, który wyprzedził nas polonezem, zatrzymał się z boku, podniósł bagażnik, wyjął pęczek kwiatów i gdy my w szalonym tempie, prawda, siedmiu na godzinę, on podszedł do nas i wręczył małżonce mojej pęczek kwiatów, bo mu się tak podobała właśnie ta Nasza jazda.
Tych siedmiu na godzinę. <laughs> <laughs> Słuchaj, e, a swoją drogą to był też samochód, który był kilka razy na różnych, e, na różnych piętrach, w różnych miejscach przedziwnych.
No jednym z takich ciekawych miejsc, gdzie był, to w Automobilklubie Polskim, na Pańskiej, na czwartym piętrze.
Na trzecim piętrze, czwartym piętrze.
Na czwartym piętrze w sali tej konferencyjnej też był przez...
To był, jakby, żebyście wiedzieli, to była stara kamienica. To nie było nic takiego, że to był magazyn, że się wjeżdżało do windy i tak dalej, i tak dalej.
On się nie mieścił do windy, bo winda była maleńka, a po prostu przed budynkiem rozebraliśmy go na części, wnieśliśmy to wszystko, jak to się mówi, na rękach i na sali złożyliśmy ten samochodzik. Ponieważ on jest szalenie prosty w konstrukcji, można to było wykonać bardzo szybko i przez wiele, przez dłuższy czas był podziwiany, jak to, którędy żeście przez okno wstawili ten samochód, <laughs> prawda?
No bo dzisiaj to zamawiasz dźwig i to dzisiaj, jak pamiętasz, jak robiliśmy wystawę w muzeum, w tym, w Pałacu Kultury, to tam się na tą trojkę, żeby na te trzy sale, dźwig był i taka specjalna platforma, żeby...
Pałacu Kultury. Zostawialiśmy samochód na platformie, dźwig podnosił platformę, było wyjęte okno w Pałacu Kultury, szerokie, bo ten Pałac Kultury ma potężne okna i przez te okno wjeżdżaliśmy na...
Słuchaj, ale a propos samochodów w mieszkaniach, to to nie był jedyny przykład tego typu działania, bo to było coś, co kiedyś było nawet dosyć, znaczy zdarzało się, że ktoś trzymał, dzisiaj trzymanie samochodu w mieszkaniu czy motocykla to jest takie wow, ale burżuj ma swój motocykl w mieszkaniu albo tutaj jest czysto szalone. Natomiast było kilka osób, również twoich znajomych, którzy budowali swoje samochody, żyjąc na którymś piętrze bloku mieszkalnego, bo nie mieli innej możliwości.
No mój przyjaciel Marek Paul właśnie zbudował swoją Tatrę na je, chyba na dziesiątym albo na jedenastym piętrze pokoju.
Właśnie nie pamiętam na którą, bo Wiktora trzeba byłoby e, się zapytać.
Tak.
Właśnie wiesz, ostatnio rozmawiałem z Wiktorem i Wiktor mi przypomniał, że faktycznie ten samochód przecież był składany w domu.
Dokładnie. I też mieli problem właśnie, jak go wyjąć, czy przez okno, czy w jaki sposób, bo cały samochód został wyremontowany przez niego i stał w normalnym pokoju, w bloku z wielkiej płyty.
Mówię wam o tym, bo chcę wam pokazać też zupełnie inny klimat tego, co było kiedyś i tego, co jest dzisiaj. Dzisiaj posiadanie starego samochodu jest rzeczą, która jest świetnym bajerem, jest takim rzeczą, która... Cudownie, że tak jest i jakby w ogóle absolutnie się pod tym wszyscy podpisujemy. Natomiast kiedyś to na tworzenie takiej motoryzacji czy robienie wymagało strasznie wielu, ale to strasznie wielu wyrzeczeń, bardzo dużo zrozumienia, zrozumienia żony, żeby żona zrozumiała to, że dla, dlaczego w salonie stoi samochód, albo pod kanapą, w której się rozkłada, leży silnik od Sahary czy od czegoś innego, wiesz, no bo warunki nie były takie jak dzisiaj. Nie mogłeś pojechać do warsztatu i zlecić w warsztacie odbudowy swojego samochodu, tylko w większości po prostu trzeba było to robić samemu, ręcznie, a jak ktoś mieszkał w mieszkaniu, to nie miał takich w ogóle możliwości, prawda?
Samemu. Bo jak się pojechało do warsztatu, to pan z warsztatu popatrzył z politowaniem. Ja takiego złomu to nie robię. Taka była odpowiedź.
No właśnie, więc to chciałem wam pokazać jakby troszkę inne podejście do tego związane z tą motoryzacją, że kiedyś posiadanie tych samochodów um, wiązało się z zupełnie innymi wyrzeczeniami e, i zupełnie innymi rzeczami niż, niż dzisiaj, kiedy wszyscy patrzymy i, e, i możemy patrzeć na, na te samochody i mówimy, o wow, ale ci to mają tych samochodów, bo, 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 bo nazbierali. Czasami ktoś napisze jeszcze, a dlatego, bo resortowe dziecko jestem, czyli ty jesteś z resortu.
Trzeba odważnie powiedzieć, że w Polsce było wielu kolekcjonerów, którzy zbierało samochody. Dlatego, że łatwość była niesamowita łatwość pozyskania samochodów starych, a yy, praktycznie większość tych kolekcji rozpadła się. Rozpadła się dlatego, że na to nie pozwoliły żony, która ta, która wolała, prawda, jakieś futro niż opony do jakiegoś grata.
Rodzi- rodziny, spadkobiercy.
E, w przypadku śmierci kole-, takiego kolekcjonera, to po prostu to było rozszarpane i jak najszybciej sprzedać, jak najszybciej wyciągnąć z tego jak najwięcej pieniędzy.
Jest kilka kolekcji, Polska miała kilka potężnych kolekcji klasycznych samochodów. Dzisiaj, dzisiaj przeważnie mówi się o jednej. E, natomiast takich tych osób, które posiadały te kolekcje samochodów, które zostały zmarnowane i zniszczone, no było kilka tak naprawdę. Dużych, potężnych, pięknych.
Potężnej kolekcji, w której było po, po kilkaset aut.
Albo bardzo cennych.
Albo bardzo cenne. Dokładnie. To zależy od tego, kto jakie miał tam, prawda, możliwości, bo cenne były, wiadomo, cenne i były handlowe.
Ty mówiliśmy, e, mówiliśmy o tym przy okazji historii Mercedesa sto siedemdziesiąt, nie, w, przy okazji Fiata pięćset jeden, więc jeżeli chcecie zoba-, usłyszeć o takiej jednej kolekcji, to przejdźcie właśnie do tego materiału, e, do Fiata pięćset jeden.